Cześć, z tej strony Soban. Halo? Halo? Co to było? Za długo siedzę w menu? What the fuck, wystraszyłem się. Cześć, z tej strony Soban i witam was w grze Jon's Dog. Grze o pilnowaniu psa, podczas gdy John wyszedł po prostu do sklepu. Dobrze. O... Czy chcę coś, coś do picia? Nie. Mogę pójść coś kupić w sklepie, jeżeli zaopiekujesz się Mirą. Kim? Mira. Mój nowy pies. Kiedy w ogóle... Od kiedy ją w ogóle masz? Wczoraj, od wczoraj. Po prostu chodziła dookoła mojego domu i nie chciała odejść. Dziwne. Nie, nie jestem szczęśliwy, że w sumie nie poszła. Zawsze chciałem psa. Okej, to ja już pójdę. Opiekuj się nią i domem. I proszę, nie pozwól Mirze zniszczyć kanapy. Jest nowa. Gra ma podobno trzy zakończenia. Może uda się Q. Stopping the dog. Shift run. Ej! Stop that. Podobno e, gra ma trzy zakończenia. Może udałoby się... Ej, Mira, stop it! Stop it! Stop it! A na shifcie nie mogę biegać. Shift chyba mnie zwolnia? Gdzie ona pobiegła? O nie! Jest tam gdzieś. Przestań. Stop it. Zły pies. Co się dzieje z twoimi nogami? Boże, to jak mówimy jest dziwne. Ej. Boże święty. Stop it.
Czemu jak tylko twój pan wyszedł z domu, zaczęłaś wszystko niszczyć? Stopa tej. Chodź tu. Jezu, co się dzieje z twoimi nogami? Coraz ciężej jest ją oderwać od tych rzeczy. Stop. Stop that. A, bo mam poziom paska, który nie, nie pozwala mi krzyczeć. Możesz przestać? Rozumiem, że kanapę zniszczyłaś, bo już do niej nie dobiegasz. Kubana. Przydałby ci się behawiorysta. Boże święty! Nie chcę mnie słuchać już. Hmm. Piesku, proszę. Stop it. Stop it. Naprawdę. Po co? O, ktoś puka. Hello there. Nie wypuść psa. Eee, no właśnie. Eee, dziwne. That's all? Może sprawdźmy, czy co się stanie, gdy zniszczy wszystko. W ogóle ten pies w lewym górnym rogu jest dziwny. To jest gra horror, to jest aż dziwne, że nic się tu nie stało.
No cóż, sorry John, została ci ostatnia firanka. Nie znam się na psach, nie umiem się nimi opiekować. No! Co? Co się stało? I co to za dziwny dźwięk? O! Drzwi mnie zaatakowały. Auć. Coś mnie uderzyło. John, czemu to robisz? Dziura? What the fuck is that? To nie był Jon's Dog. O, i wyskoczyła przez okno. Dobrze. A, ona wskoczyła tam u góry i się zamieniła. Są drzwi, które mnie wcześniej uderzyły. Tutaj też coś miga. Przestanie. What the fuck? What the fuck? What you are? Masz! Auć. Otwierają się drzwi. Dobrze. Loader. Dobra, jestem. Dzień dobry. Panie potworze. Dziabłem. Został dziabnięty. Tylko żebym ja nie został dziabnięty. O Boże święty. Umarłeś? Że na śmierć? Oh shit, that's brutal.
Really brutal. E, John, z twoim psem było coś nie tak. Coś bardzo nie tak. A więc dzięki za oglądanie i miłego dnia. Do zobaczenia.